Tutaj zawsze przychodzę wybierać wina na nasze urodziny albo święta. Jest bardzo dobry wybór dobrych win. Tylko że w większości przeważają tutaj czerwone wina. Ja nie mogę pić czerwonego wina obecnie, ale i białe też tutaj dobre wino znajdę. Przyjechaliśmy na farmę. Ja zostałam tutaj w środku razem z Korusiem, dlatego że pieski nie mogą tutaj wchodzić na farmę. Zresztą nawet widzicie, że nie mogą. Jest tutaj takie zastrzeżenie. Jak widzicie, tutaj na farmie są zwierzęta. Kury, kaczki, osły, <laughs> małe koniki. Tam jest wszystko. No i oczywiście świeże, organiczne warzywa, owoce, ale ze zwierzętami nie można wejść. No i wysłałam Marcina na tą farmę, żeby on poszedł kupić na ten sos pomidorowy świeże pomidorki i paprykę. Będziemy robić taki sos, który później zapeklujemy w słoiki. I przyda mi się do, nie wiem, makaronu, czy do małży, czy wiecie, do różnych innych rzeczy, które czasami robię i mi się przydaje to w kuchni. Z tym, że puszczenie mojego męża samego na farmę to jest bardzo ryzykowne, bo powiecie mu kup tylko dwie rzeczy, a on wyjdzie z 10. Więc to jest bardzo, bardzo ryzykowne. No ale zobaczymy, czy kupi tylko to, co kazałam mu kupić. Ładne kwiatki widzę mają tutaj, nie wiem, czy widzicie. No nie wyjdę, bo pada deszcz nawet. Nie będę wychodzić, ale ładne kwiaty. Jak ktoś lubi, to może sobie tutaj wybierać. Kaczuchy chodzą, kury chodzą, wszystko się cieszy. <laughs> No i super. Dobra, rozłączam się. Nie przynudzam wam.
Ja pieprzę, co za burak. Stał tutaj koło nas. Przyszedł z napojem, postawił pod kołem i przyjechał samochodem to opakowanie, po prostu ten kubek plastikowy. I jeszcze bezczelnie mi się patrzy w oczy. Ja zrobiłam taką minę, że chyba wiedział, o co chodzi. No ale normalnie bezczelność, bezczelność. Ludzie są obrzydliwi. Ile rzeczy kupiłeś? Ile powiedziałam?
Dwie.
<laughs> Ja już widzę, że więcej niż 3.
Pomidorki i tom. Taki ładne były te.
Co?
Szczypiorek.
No ja cię sprawdzę, czy to tylko to. A paprykę kupiłeś?
Słucham?
A paprykę kupiłeś?
Nie było.
Nie było.
Nie była, to znaczy nie było tej zielonej, były i te wszystkie inne, a tej, co się ten na grillu robi, nie było.
Uuu, to dobrze. No dobra, to jedziemy do chaty.
No posuwaj się.
Koruś, chodź. Tam już cię nie chcę tam. Zobaczcie, jaka ładna tęcza się zrobiła. Nie padało. Chyba że gdzieś indziej padało. No to teraz trzeba zadzierać kiece i szukać garnca złota. <laughs> No, jesteśmy w naszej lokalnej marinie. Ale mało łódek jest w tym roku, muszę wam powiedzieć. Naprawdę. Mało, mało. Tutaj kiedyś mieliśmy łódkę, teraz nie mamy. Ale ta tęcza jest naprawdę ładna. Piękna. Super. Obiecałam wam, że pokażę wam barierkę, jak skończymy, jaki jest końcowy efekt. No i to wyszło. To całkiem, całkiem wam powiem. Jesteśmy zadowoleni. O, w ten sposób tak to wygląda. Jestem zadowolona. Jest okej. A wiecie co, Marcin tak stwierdził bez zapowiedzi, że chodź, spakujemy się, pojedziemy na 3 dni nad ocean, więc muszę sobie tutaj jakiś strój kąpielowy, słuchajcie, wygrzebać. Może wezmę ten nowy, który ostatnio kupiłam, jednoczęściowy, modelujący sylwetkę. Nie pokazywałam wam nawet tego stroju, że kupiłam taki, więc dobra. Biorę ten i no i nic, no ile chcę się pakować, muszę przygotować jedzonko dla Korusia.
Także mam troszeczkę zajęć. To dobrze. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym filmiku.